Pierwszy sezon Dark zadebiutował pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku i błyskawicznie okazał się ogromnym hitem, do tego stopnia, że znalazł się bardzo wysoko we wszystkich zestawieniach najlepszych seriali dwa tysiące siedemnaście. Jest to o tyle zaskakujące, że po pierwsze jest to serial niemieckojęzyczny, co już samo w sobie stanowi pewną barierę, a po drugie ma bardzo złożoną, skomplikowaną fabułę i właściwie, żeby zrozumieć, o co w nim chodziło, trzeba było obejrzeć cały pierwszy sezon dwukrotnie. Pierwszy raz, żeby go obejrzeć, a drugi, żeby sobie pewne rzeczy w głowie poukładać. W mojej osobistej czołówce seriali ostatnich lat Dark jest bardzo wysoko. Doceniam go za wiele rzeczy, między innymi za niesamowity klimat, za tą właśnie taką szkatułkową, drobiazgowo rozpisaną fabułę, za realizację, muzykę, a także za fantastyczną obsadę, która tutaj akurat ma ogromne znaczenie. Pierwszy sezon Dark zakończył się sporym cliffhangerem oraz taką cichą obietnicą, że następny sezon będzie jeszcze mocniejszy, jeszcze bardziej złożony, będzie miał jeszcze więcej płaszczyzn do rozkminiania. No ale na potwierdzenie, czy rzeczywiście tak będzie, musieliśmy poczekać ponad półtora roku. Naprawdę sporo czasu na kolejny drugi sezon, który właśnie teraz debiutuje na platformie Netflix z dziesięcioodcinkowym drugim sezonem. Serial wchodzi na platformę dwudziestego pierwszego czerwca. My przedpremierowo widzieliśmy cztery, zaledwie cztery, niestety, z dziesięciu odcinków. Tyle udostępniono wszystkim recenzentom, wszystkim dziennikarzom. No niestety, ale tutaj akurat mieliśmy równe szanse. To oczywiście nie jest wystarczająco, żeby ocenić fabułę i do niej się aż tak bardzo odnosić nie będę. Zresztą i tak nie chcę spoilerować, ale możemy ocenić, w jakim kierunku poszedł serial. Zanim przejdę jednak do recenzji, to chciałam powiedzieć, że patronem dzisiejszego odcinka jest Jakub Kukowka, który patronuje nam na Patronite i ten odcinek właśnie sobie wybrał, także dzięki, Jakub, bardzo za wsparcie. Podejrzewam, że to, co interesuje Was na wstępie, to odpowiedź na pytanie, czy Dark nadal trzyma poziom w drugim sezonie. Krótka odpowiedź brzmi tak, trzyma. Dłuższa brzmi e, tak, trzyma, ale parę rzeczy uległo zmianie. Mechanizm oglądania i zrozumienia odcinków nowego sezonu jest właściwie identyczny jak w przypadku pierwszego sezonu. Żeby zrozumieć to, co się widzi, trzeba obejrzeć ponownie pierwszy sezon, więc jeżeli macie jeszcze chwilę czasu, to koniecznie sobie przypomnijcie pierwszy sezon Dark, bo mam wrażenie, że wejście na nowo w ten świat, a tutaj oni się absolutnie z nami nie obchodzą delikatnie, po prostu wrzucają nas w sam środek tego wszystkiego, co się już zdążyło wydarzyć i nowych wydarzeń, które mają miejsce, Więc żeby się lepiej zorientować, koniecznie odświeżcie sobie pierwszy sezon. My musieliśmy tak zrobić, to znaczy obejrzeliśmy nowe odcinki, a potem znowu pierwszy sezon i dopiero znowu nowe odcinki. Tym bardziej, że serial wyraźnie wchodzi teraz głębiej w zawiłości między światami. Co więcej, pojawiają się też nowe płaszczyzny czasowe, a co za tym idzie nowi bohaterowie, których w większości dobrze już znamy, ale niekoniecznie w tej postaci. O ile pierwszy sezon był czymś w rodzaju takiej długiej ekspozycji, takim kursem odczytywania kodu, jak w ogóle ten serial się ogląda i rozumie, o tyle drugi sezon jest już jak taki wyższy level w grze. Właśnie weszliśmy na kolejny poziom. Skoro już wiemy, jak się poruszać w tej historii, to oni nam przykręcają śrubę. Jest jeszcze bardziej gęsto, jest jeszcze mroczniej, jest jeszcze bardziej intensywnie. Twórcy ogłosili już, że całość zostanie zamknięta w trzech sezonach. Netflix nie tylko bez problemu dał zielone światło na ten trzeci sezon, ale ruszyły już nawet prace nad scenariuszami. To sugeruje oczywiście, że żadnych ostatecznych rozwiązań w tym drugim sezonie nie będzie, ale też, że cała historia jest mocno przemyślana i ma stanowić spójną, zamkniętą całość. To ważne przy tak złożonym, koronkowym scenariuszu, gdzie każdy najdrobniejszy szczegół ma znaczenie i każde najdrobniejsze potknięcie może oznaczać, że ludzie się przyczepią i nagle cały czar pryśnie. Nie będę w tej recenzji oceniała tego, co oceniłam już właściwie w pierwszej recenzji pierwszego sezonu, dlatego że pod względem realizacyjnym, jak dla mnie w tym serialu nie zmieniło się praktycznie nic. Jest taki sam klimat, są te same zdjęcia, jest podobne tempo akcji, są ci sami aktorzy, którzy grają w taki sam sposób. Tutaj absolutnie nie ma żadnych rewolucji, to jest to samo stare, dobre Dark, do którego się zdążyliśmy przyzwyczaić. Natomiast jest trochę, jak już mówiłam, gęściej, trochę mroczniej, trochę bardziej intensywnie, fabuła się nam bardziej komplikuje, ale też mam wrażenie, że jest poważniej i nie ma oddechu na em, rozbicie e, takiego ciężkiego klimatu, który tam się tworzy. To trochę mi przeszkadza. To jest właściwie jedyny zarzut, jaki mam. Drugi sezon skupia się na mnożeniu zagadek i na mechanizmie ich rozwiązywania, co stało się celem samym w sobie. Wspomniałam już, że pierwszy sezon był rozbudowanym wprowadzeniem do uniwersum, było tam miejsce na ludzkie historie i wątki obyczajowe, a tych wszystkich rzeczy zabrakło w drugim sezonie, dlatego że widocznie twórcy uznali, że wszystko to już przecież dobrze wiemy i oczekujemy od nich nieustannych bodźców i zaskoczeń.
Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że ja mówię, że mi się nowe Dark nie podoba. Absolutnie co to do nie. Zwracam tylko uwagę na to, że w nowych odcinkach można odnieść wrażenie, że twórcy, a właściwie sam serial stracił do siebie dystans, traktuje się zbyt poważnie i dla części osób może wydać się zbyt męczący. Z drugiej strony, dla uważnych widzów, którzy uwielbiają zagadki, szkatułkową kompozycję, uwielbiają siedzieć i rozkminiać, ma w zanadrzu sporo zaskoczeń, sporo niespodzianek, sporo twistów, zwrotów akcji. Nie sądziłam, że to w tym serialu jest jeszcze możliwe, a jak najbardziej, więc szykujcie się, że będzie sporo emocji. To jest serial, który właśnie w taki sposób nas satysfakcjonuje. On nie tyle opowiada historię, ile przekazuje nam wskazówki, jak rozwiązać zagadkę samemu. No plus mamy też nową czołówkę, która zbudowana jest na dokładnie tym samym schemacie, co w pierwszym sezonie, ale mnie na przykład podoba się bardziej ze względu na dobór kadrów. Jednym słowem, na Dark dwa warto czekać, ale warto się też bardzo mocno przygotować do tego sezonu, poszukać sobie, poczytać trochę, a przede wszystkim obejrzeć pierwszy sezon, to jest dziesięć odcinków i wciąga. Powiem Wam, że to jest niesamowite w tym serialu, że ogląda się go za każdym razem, trochę tak jak za pierwszym, za każdym razem odnajduje się tam nowe rzeczy, za każdym razem dostrzega się kolejne niuanse. Ja uwielbiam Dark i bardzo się cieszę, że powstanie trzeci sezon, który nam to wszystko, mam nadzieję, satysfakcjonująco zamknie. Tyle od nas, jeśli chodzi o recenzję tego drugiego sezonu. Ciekawa jestem, czy czekacie. Ciekawa jestem, prawdopodobnie będziecie też oglądać już po premierze, więc ciekawa jestem, co sądzicie na temat tych nowych odcinków. Koniecznie piszcie w komentarzach, koniecznie też dajcie nam lajka, zasubujcie nasz kanał i ogólnie wpadajcie na nasze media społecznościowe, czyli na Instagrama, na Twittera i na Facebooka. I widzimy się w kolejnej recenzji. Dzięki.